Witam kochani, dzisiaj szybciutko, bez wstępnych jakichś tam długich rozmów. Yy, co będziemy dzisiaj robić? Kochani, dzisiaj zabieramy się za robienie parmezanu. Parmezanu dlatego, że bardzo dużo go używam i chcę go zrobić jako pierwszy. Trzeba coś w końcu włożyć do tej naszej dojrzewalni. Słuchajcie, tu mam naszykowane dziesięć litrów mleka. To jest sklepowe, pasteryzowane w niskiej temperaturze. To, co na lodówkach możecie sobie kupić. Co nam będzie potrzebne? Mamy chlorek wapnia, lipaza cielęca, kultury startowe P G, ja używam P G od Starowara i podpuszczka naturalna cielęca z żołądków cielęcych. U mnie dawkowanie będzie takie jak na opakowaniu, także ja sobie zaraz wszystko poważę, naszykuję i zabieramy się za robienie sera. Także widzimy się za chwilkę. No i wszystko mam już poważone. Poważyłem sobie lipazę, poważyłem sobie kultury. Yy, co teraz? Termometr. Wlewamy naszą, wlewamy nasz chlorek wapnia rozpuszczony w niechlorowanej wodzie. Oczywiście mleka jest dziesięć litrów. dziesięć litrów. Słuchajcie, włączamy grzanie i dogrzewamy mleczko do trzydziestu czterech stopni, ciągle oczywiście mieszając. No i mamy już trzydzieści trzy trzydzieści cztery stopnie. Zdejmiemy sobie tą z grzania. I co teraz? Teraz dodajemy jeden gram, tak jak u mnie jest według dawkowania jeden gram. O, trzydzieści cztery. jeden gram kultury startowej i pół grama lipazy cielęcej. No i teraz to trzeba dokładnie wymieszać. Dokładnie wymieszać. Słuchajcie, wymieszamy dokładnie i odstawiamy to na czterdzieści minut. Także widzimy się za czterdzieści minut. Kochani, czterdzieści minut minęło. To teraz ja tu mam moją podpuszczkę cielęcą rozpuszczoną w pięćdziesiąt mililitrów wody. Podpuszczki jest w granicach dwa do trzech mililitrów. Także dodajemy podpuszczkę i dokładnie mieszamy. Trzeba to dokładnie wymieszać.
Żeby ta podpuszczka ładnie się rozprowadziła w całym mleku. To, czemu podpuszczkę rozpuszczamy w wodzie, to już wcześniej mówiłem przy innych serach, to chodzi o to, żeby, jak, żeby nie dawać, no, że podpuszczkę mogłoby ściąć od razu, jakbyśmy ją dali nierozcieńczoną do mleka. Tak to rozcieńczoną wlewamy, ona się ładnie rozprowadzi i ładnie nam będzie robić skrzep. Kochani, bez przedłużania, wymieszane i teraz odstawiamy na trzydzieści minut do utworzenia skrzepu. trzydzieści minutek minęło. Zobaczymy, jak nasz skrzep. Walniemy sobie, o, super. Zobaczymy sobie teraz, zrobimy sobie próbę, yy, to się nazywa próba złomowa. Naciąć i spróbujemy go wywrócić. Super. I teraz go kroimy yy, w kostkę jeden centymetr. Trzeba do samego dna dociągać. Tak. Tak. No, kroimy sobie. Oj, trochę przesadziłem. A nie jest. I w poprzek. Cyk. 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 I musimy teraz też pod kątem te słupki rozciąć.
I taki skrzep pokrojony zostawiamy na pięć minutek. Po upływie tych pięciu minutek musimy sobie to ziarno dalej rozdrobnić. Słuchajcie, przy pomocy takiego mieszadła, nie wiem, mieszadła, trzepaczki, musimy sobie yy, rozdrobnić ten nasz skrzep na ziarno wielkości grochu. Tak. O. I tak rozdrobnione. Zostawiamy na kolejne pięć minut. Kolejne pięć minutek minęło. Teraz włączamy sobie grzanie i słuchajcie, przestawimy to na grzanie. Termometr do środka. Zmieniłem sobie łyżkę, żeby nie hałasować. I słuchajcie, na początku delikatnie to zamieszać trzeba. Delikatnie. Tam jeszcze jakiś, zobaczycie, większy kawałek skrzepu. Możecie go sobie rozciąć łyżką. I teraz musimy to podgrzewać aż do pięćdziesięciu czterech stopni. Będziemy to tak podgrzewać. To za chwilę będzie się nam ładniej mieszało. Na początku jest tak trudno. Jak puści skrzep serwatkę, będzie dużo prościej. Będzie dużo prościej. Musimy ten podgrzewać do pięćdziesięciu czterech, a potem będziemy to jeszcze utrzymywać tą temperaturę przez kolejne piętnaście dwadzieścia minut, żeby ten skrzep troszeczkę osuszyć i żeby on nabrał sprężystości. Ale to Wam pokażę. Słuchajcie, to co? Ja sobie mieszam, podgrzewam do pięćdziesięciu czterech stopni i Widzimy się już przy momencie, kiedy będę Wam pokazywał, bo to trzeba wziąć po prostu skrzep w łapę, ścisnąć i zobaczyć, czy on się jest taki sprężysty i czy się będzie rozpadał dalej. Wtedy zobaczymy, pokażę Wam, który to będzie moment, żebyście sobie wiedzieli. Także ja mieszam, podgrzewam. Widzimy się przy kontroli sprężystości. No i piętnaście minut dogrzewania już jest za nami. Teraz Wam pokażę, jak skrzep powinien wyglądać. Wyłowimy sobie troszkę tego skrzepu na łyżce. Weźmiemy sobie w rękę i zgnieciemy. To powinien być taki elastyczny, o, taki sprężysty. On się powinien kleić, ale to da się, da się rozwalić jeszcze. O. Myślę, że jest idealny. Słuchajcie, i teraz dajemy temu dwie, trzy minutki na to, żeby skrzep opadł i będziemy sobie odlewać serwatkę. Jak? Słuchajcie, jakieś sitko czy coś zanurzamy i zabieramy. Tak, żeby skrzep został. Także za dwie minutki ja zacznę sobie ten skrzep, tą serwatkę odlewać, a my się, ja włączę się dopiero już, jak już będziemy na poziomie skrzepu, bo będziemy to, tą serwatkę odlewać do poziomu skrzepu. Także widzimy się niedługo. Serwatkę sobie odlałem. Teraz sobie yy, musimy przełożyć ten nasz skrzep. Wyłączę sobie kuchenkę, żeby nie... Yy, tu mam chustę serowarską i dobry szlak, to akurat forma jest podkoryciński, ale przekładamy sobie nasz ten skrzep do chusty serowarskiej i do formy później. Na razie tak. O, zobaczcie, ile tego wyszło. Rewelacja. Ok. Także, żeby mi się to nie rozwaliło. Tak. Tak, mamy to. Troszkę jeszcze. Resztę sobie przeleję przez sitko nad zlewem.
I mamy cały nasz skrzep w chuście serowarskiej. Słuchajcie, chusta serowarska ma takie mikrolejki. Musicie patrzeć, w którą stronę się yy, wkłada, żeby to odcedzało, a nie blokowało. Jesteśmy. Niech trochę odcieknie. Wiecie co? I od razu tu mam formę serowarską i wkładamy to do naszej formy. O, trochę to przygniotę. Zasłonię, zasłonię sobie chustą. Na raz może wystarczy, bo nawet na dwa. Tak, żeby było zasłonięte. I dam dekielek. Dekielek. I teraz muszę przynieść sobie jeden odważnik, którego nie naszykowałem. No jestem. Słuchajcie, zmieniłem sobie treję taką podstawką. Na tym postawię nasz serek w formie. I słuchajcie, użyję sobie czegoś takiego. Nie dorobiłem się jeszcze prasy do sera, ale ser teraz prasujemy przez trzydzieści minut pod pięciokilowym. Ciekawe, czy będzie się zatrzymać. O. Muszę to jakoś wykombinować inaczej, bo tu się bardzo kolibie. Sobie trzeba tak ustawić, żeby było. O. I pod obciążeniem pięciu kilo prasujemy przez trzydzieści minut. Po trzydziestu minutach obracamy ser i prasujemy pod obciążeniem dziesięciu kilogramów przez dwanaście godzin. Przez pierwsze dwie godziny będziemy go obracać co trzydzieści minut, czyli cztery razy. Także widzimy się przy obracaniu. Dobra, trzydzieści minut minęło. Weźmiemy sobie teraz to, obrócimy. Przestawię to, zdejmiemy piąteczkę. Założyłem taki kołek drewniany, żeby było, bo na tej szklance się tak bardzo kolibało, nie? Zobaczymy. Podniesiemy sobie to.
Zaraz to położymy. Wyciągniemy. Nie wiem, to nie będzie potrzebne na razie. Wyciągniemy. Zobaczymy, co to wyszło. Zobaczymy, co to wyszło. Zobaczcie. Piękniusi się robi. O. Już go można normalnie w rączkę wziąć. Tak. Naszykujemy tu to. Weźmiemy i obracamy. Teraz w drugą stronę. I do środka. Nie wiem, czy ta chusta jest potrzebna jeszcze, ale na razie zostawię. Na razie ją zostawię. Dobra. To mamy. Teraz co? Znowu tu przykrywamy jedną taką warstewką, żeby było ok. Dajemy kółeczko. Nie podoba mi się to. Żeby to było równo w miarę. Nie było żadnych takich farfocli. Wiecie co? Zastanawiam się, czy to bez chusty nie wsadzić. Dobra, popatrzę jeszcze. Po dwóch godzinach może zmienię chustę. No teraz damy tak. No układajże się. No układajże się. Dobra. Damy teraz tą naszą, nasze drewienko. I słuchajcie, zamiast piątki o! Dyszka. Zamiast piątki dajemy dyszkę. I od tego czasu mamy równą dziesiątą, liczymy dwanaście godzin. Przez pierwsze dwie godziny ja sobie to co pół godziny obrócę, a my się zobaczymy po dwunastu godzinach. No jesteśmy, kochani. Serek się prasował dwanaście godzin. Słuchajcie, po tych dwunastu godzinach o dziesiątej wieczorem wyciągnąłem sobie serek z chusty i zostawiłem go jeszcze w formie. Na jakieś sześć godzin sobie tam jeszcze w tej formie był, bez chusty. I co będziemy robić teraz? Najpierw Wam pokażę, zobaczcie. On sobie już widać, jak ładnie dojrzewa, kultury pracują. Już zaczyna być taki żółtawy.
Jedno, co mogę Wam powiedzieć, użyłem chusty serowarskiej, a mogłem użyć zwykłej pieluchy tetrowej, bo słuchajcie, ta struktura mi tu trochę nie podoba się od spodu, jak się to ser ugniatał. Boję się, że to może być problem jakiś, ale ja sobie ten ser później i tak pokryję polioktanem, wiecie, bo będę go trzymał w dojrzewalni razem z mięsem. Nie chcę, żeby jakieś tam bakterie przechodziły. Co teraz? Musimy sobie go zważyć. Po co ważyć? Ano po to, że będziemy go solić, a w solance trzymamy go dziesięć godzin na kilogram sera. Także wychodzi godzina na sto gram. My tu mamy cztery kilo trzysta. Słuchajcie, no to kilo trzysta sera wyszło nam z dziesięciu litrów mleka. Yy, czyli co? Solanka jest gotowa. Wkładamy i zobaczcie. Ser będzie się unosił, będzie pływał. Tu sobie wstawię już, więc nawet niepotrzebnie go zamoczyłem. Od góry, dobrze. Niech sobie pływa. I tą warstwę, która jest tutaj yy, wystająca, trzeba ją posypać solą. Posypujemy ją solą, żeby ona też nie obsychała i żeby też się zabezpieczyła jakoś tak. Dobra. I słuchajcie, yy, wyszło nam kilo trzysta, czyli trzynaście godzin. W połowie czasu serek obrócimy, znowu zasolimy, zasolimy górę, tą, która wystaje, która się unosi, i po tym czasie wyjmiemy ser i zostawimy go na dwa dni w temperaturze pokojowej, gdzieś sobie go w kuchni tu położę, w temperaturze pokojowej, żeby obsechł. I po tych dniach, jak obeschnie, pokażę Wam go, jak wygląda i zabezpieczymy go sobie polioktanem przed umieszczeniem w dojrzewalni. Słuchajcie, to by było na tyle, także co? Widzimy się za dwa dni przy pokrywaniu sera powłoką. No i zobaczcie, kochani, tak wygląda nasz pierwszy parmezan. Teraz go podniesiemy. O, zobaczcie, taki krążek piękny, kilo trzysta. Ładnie już z żółk, kulturki pracują. Słuchajcie, miałem go pokrywać powłoką. Może go jeszcze pokryję, ale jest za wcześnie. Niech podejrzewa troszkę dwa tygodnie sobie w dojrzewalni. Tu mamy obecnie dwanaście osiemdziesiąt sześć, no troszeczkę za wysoko jest, ale dopiero to się nawilżacz wyłączył. Będzie sobie tak dojrzewał. I co? Będziemy go próbować za jakieś pół roku. Pół roku sobie poleży.
Dojrzeje i będziemy próbować. Słuchajcie, podobał się materiał? Zostawcie jakąś łapkę w górę. Najlepiej jakby było, jakbyście zostawili suba. Będzie nam miło, już mamy prawie, prawie tysiąc, jesteśmy już coraz bliżej. Także pozdrawiam i do zobaczenia w następnym materiale.